Cześć wszystkim, z tej strony NEXON i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek ze Scrap Mechanika. Świąteczny odcinek kolejny, mamy choinkę, mamy Mikołaja, mamy, mamy cokolwiek to jest. Dzisiaj będziemy e, tymi trzema <laughs> pojazdami e, będziemy e, robić e, mały, mały rozpierdziel e, w tym oto pięknym, cudownym miasteczku. E, jak widzicie, śnieg spadł wszędzie, wszędzie, nawet, nie, nawet na mapie, nie? Pobrałem sobie fajne mody, dlatego mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i w ogóle. A tu mamy piękne, cudowne drzewo i wszystko zaraz się okaże. Coś, coś się ogarnie. Patrzcie, w ogóle fajny Mikołaj. Dobra, okej. Okay. Czas, czas zacząć. Co to, co to jest? Bo ja w ogóle tego y, jakkolwiek nie sprawdzałem. Co to y, ma być? Co, co to robi? Okej, to, to ogólnie tylko skręca. Y, o. Patrzcie. <laughs> Okej. Czyli możemy być świętym Mikołajem. Nie no, fajne. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Dobra, to tym możemy ewentualnie y, polecieć y, właśnie tutaj, tylko ja sobie zamontuję y, takie fajne, y, ciekawe rzeczy, ponieważ y, były takie zmiany klimatyczne i, i zaczęło się robić nagle ciepło i zobaczcie, y, nagle y, zamiast, zamiast prezentów to święty Mikołaj y, rozdaje ogień, nie? Y, Troszeczkę, troszeczkę topi atmosferę, klimat i w ogóle mam nadzieję, że gdzieś wylecimy stąd, żeby, żeby jakoś ogarnąć to miasto. Halo? Halo, da, da radę? Patrzcie! Da radę! Leci... Lecimy... O nie. Może i da radę, poczekajcie. O! Już coś tam się podpaliło. Ło, no kurde, weź się obróć, obróć się. No. Mi- Mikołaju, kurde, felek, jakie, jakie trickshoty wali normalnie Mikołaj, nie? Patrzcie. Ocieplamy klimat, <laughs> ocieplenie klimatu, szybko. Szybkie ocieplenie klimatu, dobra, okej, już co po niektóre rzeczy się palą. Okej, klimat został ocieplony, dobra, kolejna rzecz, kolejna, szybko, bo zaraz to się rozfajczy, szybko, Jezu, nie. Wszystkie klocki już lecą, nie?
Dobra, co, co, co jest kolejnego? Co jest kolejnego? Bo niech to się tam dopali, nie? <laughs> O, zobaczcie, tam, tam to już miasto normalnie płonie, nie? Tu mam w ogóle... Czy to jest renifer? Tak, to jest renifer. On w ogóle... Wow, on potrafi chodzić! Dobra, to ja mam y, kolejny y, bardzo cudowny y, pomysł. Ja tego renifera sobie przyniosę mniej więcej bardziej bliżej tego miasta. Y, I ja sobie wezmę, y, zamontuję y, ten, ten renifer potrafi podobno ziać ogniem, dlatego wiecie co? Y, Zrobimy, zrobimy właśnie tak, że on będzie sobie tutaj ogarniał y, życie y, przy, przy takich rzeczach, nie? Zobaczcie, i on sobie normalnie będzie chodził, na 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 i drz, patrzcie, zieje ogniem, nie? Zaraz, zaraz tam wejdzie, powinien tam wejść. Halo, panie reniferze! Panie... O nie. Czekajcie, podkręcę mu może silnik, może będzie, może będzie szybciej chodził. O nie, już mu się, już mu się rozwala powoli wszystko, to co ma. Ręce, wszystko, choinki, szybko. Zapalać! Go! Zaraz jeszcze wejdzie. Wejdzie jeszcze tam, prawda? No nie, nie wszedł, nie, niestety. Niestety chyba, chyba nie ma renifer wstępu do miasta, chociaż... Chociaż może? Może, może coś tam ociepli. Moment, bo my jesteśmy ogólnie pom-, pom-, pomocnikami Mikołaja, bo, bo my ogólnie y, y, ten... Y, Mikołaj ma nowy pomysł na święta. Y, próbuje ocieplić właśnie ten klimat, nie? I... O kurde. <laughs> Zobaczcie. Wszystko, o nie. Dobra, okej. Renifera też powinniśmy zostawić. Jestem ciekawy, co święty Mikołaj jest, y, ma zaplanowane, y, bo podobno y, święty Mikołaj potrafi, potrafi się bawić dobrze. O Jezu, jakie lagi. dwadzieścia cztery F P S. Okej. Okay. Panie Mikołaju, y, o. No, sani to ty już nie masz. Wchodzi się tu chyba od pasa. O, dobra. Co ty robisz? Bo mnie to bardzo ciekawi. Co on wyprawia? Aha, on się turla, patrzcie, jo! Normalnie leci gość. E, no to fajnie, dobra, to ja to moim zdaniem powinien, powinien, y, o Jezu, o nie, o nie, piętnaście, piętnaście F P S-ów. O nie, zaczyna się wahać, szesnaście, osiemnaście. O no, jednak, jednak chyba ten ogień w tym odcinku za dużo jego. <laughs> Tak troszeczkę. Dobra, przygotujmy Mikołaja na najgorsze. Yy, Mikołaj bardzo lubi swoimi yy, dużymi rękoma... Poczekajcie, bo...
Bo ewidentnie muszę, muszę go wy, wyłączyć. Yy, I ten, ten Mikołaj zazwyczaj... No kurde, weź się wyłącz. Mikołaju. No. Yy, I teraz, słuchajcie, Mikołaj zazwyczaj yy, ma jakieś, nie wiem, laurki i tak dalej, rzeczy. Yy, O kurde. Zablokowałem się. Zablokowałem się. Dobra, nie, poczekajcie. To, to moment, to moment. Yy, zaraz, zaraz się odblokujemy. Cyk. Yy, pyk, pyk. O. Już jesteśmy odblokowani. Proszę bardzo. Yy, teraz trzeba tylko stąd wyjść. Yy, o, tędy. Yy, I teraz tak, Mikołaj zawsze yy, miał ten, miał yy, takie fajne, słuchajcie, p-, ym, te ym, miotacze płomieni. Yy, dokładnie takie. Yy, I on się nimi zazwyczaj, wiecie, tam bawił i w ogóle. Mm, takie, takie fajne rzeczy, nie? Tu, tu miał przycisk, wiecie, on miał przycisk tam przy pasie, nie? On sobie zawsze klikał i, i te, mm, te całe <laughs> miotacze kam-, ym, ta, kamieni, no. E, miotacze e, ogniowe i w ogóle <coughs> inne ognie e, szły sobie, e, on, on, on ocieplał klimat i w ogóle. E, zobaczcie, jak pięknie. Dobra, i teraz idziemy ocieplać klimat samym, ym, tym, ym, całym naszym y, panem, który to s-, wszystko stworzył, nie? Czyli świętym Mikołajem. Mikołaju, go. O kurde. O nie, wleciał do miasta. Mikołaj w mieście. Mikołaj w mieście. O nie, już, już chyba Mikołaj poza miastem, szczerze. Dobra. O kurde, dziesięć F P S-ów. Mikołaju. Mikołaju, choinka się pali. Mi- o kurde, Mikołaju. Mikoła... Ło, Mikołaj co odwala. Wow. W ogóle... O nie, Mikołaju. Wystaje ci coś, Mikołaju, niedobrze. Bardzo... O nie. Mikołaju. Bo tak troszeczkę nie za dobrze jest, Mikołaju. Musimy cię rozwalić. Mi- Mikołaju. Mi- O nie. pięć F P S-ów, Mikołaju, co ty robisz? O nie, szybko, szybko, trzeba, trzeba, y, ten, trzeba uratować święta, y, znowu zawołać tego, y, Renifera. Zapraszam, go.
Yy, podkręcić mu tutaj to. Yy, I jedziemy do Mikołaja, zobaczcie. Mikołaj, zobaczcie, jak on wystrzelił normalnie, strzela tym ogniem. O nie, Mikołaj mnie atakuje, o nie. O nie, Mikołaju, nie. Dobra, Mikołaj się już powoli zaczyna rozwalać. Mm, powoli, powoli zaczyna yy, się tam jakoś odradzać w ogóle. Dobra, Mikołaju, sorry, ale, ale troszeczkę, troszeczkę za dużo już tego. O nie. Dobra, trzeba już uratować święta w takim bądź razie reniferem. Go, reniferze, jedziemy uratować święta. Szybko, trzeba to rozwalić. Czym szybciej, tym lepiej. <laughs> Bo, bo F P S-y naprawdę, no masakra, wyglądają niefajnie. dziewięć, dziewięć ich jest dokładnie. Dawaj, reniferze. No i kurde, reniferze. Czy ty tam wejdziesz w ogóle do tego miasta? Mogłem, mogłem to tak troszeczkę... Mogłem to miasto tak troszeczkę... Troszeczkę odrobinkę yy, w dół dać. Odrobinkę. Ale... O nie. Dobra. Okej, czy ja, czy ja coś jeszcze faktycznie coś mam? Bo w ogóle ja postawiłem choinkę jeszcze. Yy, znaczy no, Mikołaj postawiał, yy, postawił tutaj choinkę. Gdzieś ona tutaj się powinna znajdować. Tylko nie mam pojęcia, co się z nią wydarzyło. Yy, bo, bo Mikołaj, Mikołaj mówił, że ten, że, że to jest jakaś niespodzianka, czy coś w tym stylu. O, patrzcie! Yy, choinka. <laughs> Choinka. Stoi dalej. Dalej się tutaj kręci. Zobaczcie, ona, ona się tak troszeczkę kręci, troszeczkę. O, widzicie? Jak pięknie? Z dziesięć F P S-ów. <laughs> Na pewno coś się uda zrobić. Wiecie co? Ja bym, ja mam taką, yy, mam taką bardzo fajną rzecz, żeby wziąć tak troszeczkę więcej lampek do, pododawać, takich, wiecie, yy, takich wesołych i w ogóle fajnych yy, lampek, yy, które pomogą tej choince. Yy, tak. Yy, zrobimy w ten sposób, tak. Tutaj. Podkręcimy te lampki, żeby była na, największa jasność i proszę bardzo, niech, niech działają, niech się kręci bardzo ładnie, przecudownie. Bardzo się cieszę, pani, pani choinka jest bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. Zobaczcie, jak to leci. Mamy aktualnie sześć F P S-ów. Yy, hmm, hmm. Wiecie co? Yy, chyba, chyba jednak, chyba jednak skasuję to miasto i, i postawię je na nowo, bo ewidentnie tak troszeczkę e, no nie służy to serwerowi. Ewidentnie. No chyba, że to jest to, co się tam pali. Mo- może to jest to, może to są lagi. Musimy iść zobaczyć.
Musimy iść, zobaczyć i ogarnąć to, czy to aby na pewno jest to. Tam choinka się dalej cieszy, zobaczcie, tam silniki latają i w ogóle. Zobaczymy, ogarniemy. Zobaczymy, czy aby na pewno to jest to. Yy, no nie wiem. Nie wiem, czy to było to, bo jest dalej pięć F P S-ów. Świetny, świetny odcinek, tak. Normalnie tak szybko zleciały F P S-y, jak były, nie? Jak przybyły. O, kole-, kolejna choinka, może sobie tutaj stać chyba. Yy, ja bym, ja bym porozwalał tutaj to wszystko. Proszę bardzo, tutaj. Yy, zaraz będziemy mogli pościnać choinki, słuchajcie. Choineczki pościnamy i w ogóle, e, zrobimy porządek, e, bo jak wiecie dobrze, e, choinka dobra, e, w domu to, to dobre święta i w ogóle. E, czekajcie, tutaj tylko muszę usunąć to. Aha, nie da się nawet usuwać. A, świetnie. Już troszeczkę, troszeczkę F P S-ów powróciło, teraz znowu się troszeczkę zrąbało. E, ile jeszcze tych platform zostało? Jeszcze, jeszcze dwie, jeszcze trzy, o nie. Jeszcze kolejna. O nie. Szybko, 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 bo, bo to się nie ogarnie, nie? O Jezu, cztery F P S. Czy ja tam dojdę? Czy ja tam w ogóle dojdę? To jest bardzo dobre pytanie. O, choinka dalej. O! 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 O nie! O nie, dobra. Jednak, jednak, jednak trzeba... Jednak trzeba pousuwać to wszystko. Usuwaj to, usuwaj to, usuwaj to, usuwaj to. Usuwaj to. Dawaj. O, teraz będzie lag. O, dobra, czyli to tak lagowało, okej. Zobaczcie, choinki, wow. Normalnie tyle zostało po mieście, nie? O, zobaczcie, tu jest jeszcze renifer. Może, może jemu pomożemy, zobaczcie, poczekajcie. M-, może, może, może jakoś poleci, nie? Czekajcie. Yy, damy mu krzesło, żeby nie było. Yy, damy mu takie fajne, yy, silniczki. Yy, I on będzie dodatkowo ział ogniem, yy, tak jak jego brat, nie? Który gdzieś tam leży. Gdzieś, gdzieś tu leży. O. Tam się jeszcze w ogóle... O nie. To jest dramatyczna scena. <laughs> Dra-, dramatyczna, nie? Patrzcie. On się jeszcze tam rusza. Jeszcze cierpi. Okej. No i lecimy, no zobaczcie. <laughs> O nie.
O nie! Jednak, jednak spodobało mu się chyba leżenie, wiecie, ewidentnie. Troszeczkę. No, leć, leć. No gościu, leć, no. Dawaj. No i kurde, znowu na ziemi kończysz? Dobra, okej. Niech będzie. Niech będzie. Gdzie jest choinka? Szukamy choinki, słuchajcie, bo choinka ewidentnie się gdzieś zapodziała. Yy, może gdzieś poleciała, może, nie wiem, na zakupy może gdzieś poleciała, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, ale ja bym zrobił yy, taki jeszcze dodatkowo tor przeszkód yy, i wziąłbym yy, może yy, dżu, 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 tego żeśmy jeszcze nie sprawdzali. O kurde. dwanaście F P S-ów. O kurde. Co, co masz w środku, że to tak kurczę felek laguje? To jest bardzo dobre pytanie. O nie, przestawienie nic nie dało. O nie. Poczekajcie, to, to może weźmiemy bardziej tutaj na śniegu. E, sobie go ustawimy. E, dodamy mu e, małe e, co nieco, wiecie, bo on też lubi e, zmieniać klimat i w ogóle robić, robić takie, wiecie, rzeczy, e, takie ba-, ba-, bardzo dosyć ciekawe. Jak widać, e, weźmiemy sobie go, odtworzymy, e, wchodzi mu się do głowy dokładnie i idziemy. Zapraszam. Zobaczcie, o, no i piękny nakraker właśnie maszeruje. Zobaczcie, piękny nakrakenik e, sobie e, kroczy dzielnie, e, normalnie roztapia ten śnieg, bo, bo wiecie, bo, bo czasami już za dużo jest tego śniegu, e, ło-, łopaty trzeba czasami brać i, i no, i po prostu to wszystko odgarniać, a, a on mówi, nie, e, ja, ja to, ja to jakoś poskładam i, i, i faktycznie teraz, o nie, on się pali, o nie, o nie, panie na, na krakerze, on jeszcze idzie, o Jezu, o nie, on jeszcze idzie. Jeszcze idzie, jeszcze maszeruje, zobaczcie, pomimo, że nie ma już stópek, to on dalej kroczy dzielnie. Ło, jeszcze potrafi obroty robić, patrzcie, on jeszcze piruety, on, on słuchajcie, on chyba brał jakiś, nie wiem, udział w jakichś y, piruetach, jakimś klubie był, nie? On tam tańczył na stole pewnie. Troszeczkę. Ehm, ewidentnie na kraker nam się e, troszeczkę e, za, zajarał, nie? <laughs> Za, podjarał się tym, że... Zobaczcie, on potrafi jeszcze mówić. Wow! Jeszcze potrafi, jeszcze potrafi szczęką. Dobra, już, już po szczęce, nie? E, ja bym się stąd ulatniał. Ja bym naprawdę się stąd ulatniał. Wiecie co? Poczekajcie. Pomożemy mu, e, żeby już nie cierpiał, nie? Pomożemy mu. Poczekajcie. Cyk, cyk, cyk. Pyk, pyk, pyk. O! No i takim pięknym sposobem <laughs> chyba powiem wam szczerze, bym zakończył ten odcinek. E, mam nadzieję, że wam się podobał kolejny cudowny...
Świąteczny odcinek, dobra, nie, już koniec, już, już dosyć. No. Już jeszcze przez chwilę był dźwięk. <laughs> Dobra, okej. Takim cudownym, pięknym, fantastycznym odcinkiem i, i takimi tekstami kończymy ten piękny odcinek. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i, i, i ten, i powiedzcie, co, co mogę jeszcze zrobić, co, co jak jeszcze zmienić klimat w tej grze, żeby, żeby to fajnie wyglądało i w ogóle, żeby, żeby było fajnie i, i mało F P S-ów i żebyśmy to ratowali serwery, nie? Też napiszcie w kon-, koniecznie w komentarzach, co, co wam się najbardziej podobało i w ogóle i, i jakie, jakie rzeczy ze Steama i w ogóle, bo to wszystko było w sumie ze Steama, więc no, trzymajcie się, yo, yo, cześć, cześć, pa, pa.